Wielkimi krokami zbliżają się święta i gwiazdka. I pewnie już jesteś w ferworze zakupu prezentów dla najbliższych i zastanawiania się, jak będziesz spędzać święta. Natomiast chciałabym Cię teraz zaprosić do chwili refleksji na temat tego, o czym Ty marzysz. Jaki Ty chciałbyś, chciałabyś otrzymać prezent pod choinką? Albo co Ty chciałabyś, chciałbyś, aby w Twoim życiu się zmieniło? Zapraszam Cię do takiej refleksji, do chwili na wyobrażenie sobie, na zwizualizowanie tego, o czym marzysz. Jak to jest, jak już to masz? Gdzie jesteś? Z kim jesteś? Czego doświadczasz? Co czujesz? Jak Ci z tym jest? I podziel się proszę w komentarzu, jaka jest Twoja wizja Twojej przyszłości i realizacji Twojego marzenia. Dzięki za uwagę i przesyłam Ci dużo miłości.